Siema, siemaneczko. Zajmiemy się demontażem, ponieważ mamy problem z linkami opuszczania szyb. Wystąpił taki problem, linka pękła, owinęła się wokół silniczka w środku i oddaje głosy takie trykoczące, coś było wyłamanego. I jak zaczniemy do demontażu przedniego boczka. Zaczniemy od wyciągnięcia tego elementu. Sobie odrzucamy, tu podważamy. Łatwo nam wychodzi, bo to jest na zatrzaskach. Włączamy kostkę, te śrubki. Jedna, druga, trzecia. Odkręcamy, wyciągamy tą lampkę, włączamy kostkę i pod spodem jeszcze mamy śrubki na torks. Tu odkręcamy, boczek unosimy do góry. Tego już nie nagram, bo nie będę miał ręki do nagrywania. W tym miejscu odpinamy linkę, tu wysuwamy, później odpinamy te kostki stąd. Od światełka tego tak samo odpinamy kostkę. Będziemy wszystko wam widzieć. Sami zobaczycie co i jak. Każdy sobie sam z tym poradzi, jak odpaść. To wielkiej filozofii na tym nie ma. Po zdjęciu tapicerki w części drugiej wygląda wszystko tak. Jak mówiłem, tu odchylamy, naciągamy, to wypinamy, później to przesadzamy. Później się zajmujemy wyciąganiem tych spinek. Tu urwała mi się, no ale no wszystkich nie wyciągniemy, wiadomo, no niektóre to będą trzymały dobrze. Później to wyciągamy zabezpieczenie, to jest dosyć ciasno umieszczone, więc musimy trochę naciągnąć ten. No to mocny plastik, więc nie powinien nic się uszkodzić. Głośnik tak samo sobie wypinamy. Zaślepki otwieramy, opuszczamy szybę. Muszę wziąć płaskie, inaczej nie da rady. Tak samo tutaj odpinamy do siebie. Tu wciągamy do środka, blachę będzie wyciągana i odkręcamy śrubami tą blachę. No tak wygląda tu blachy. Tak jak widzimy, linka się pofrezowała, uszkodziła, jednym słowem, bo ta już pognieciona jest do niczego. Właśnie przyszła do mnie pożuszka. Jest to blacha od podnoszenia szyb. Prezentuje się w taki sposób po wypakowaniu. Jak reszta się spasuje, zobaczymy. Wytoczenie w miarę w porządku wygląda. Tak samo ma kołki w tym miejscu i w tym miejscu. Zaraz odwrócę blachę. Dobra, w ten sposób odwróciłem blachę. Tak wszystko się prezentuje, wszystko zamocowane, napięte jak należy się. Wszystko jest posmarowane białym smarem. No, wszystko wygląda w porządku, no.